Witam w kolejnym dniu. Tak oto wyglądają już wyschnięte ławy. Wczoraj nabiłem takie łaty, które nie wiem, jak się fachowo nazywają, ale w każdym bądź razie przeniosłem na nie sobie punkt 0, do którego będę sobie ustalał wysokość murowanych warstw bloczków. Oczywiście szybciej przykleję papę termozgrzewalną. Jest już betoniarka. Przywieźliśmy piasek. No i stworzyliśmy taką konstrukcję do wożenia wody. Oczywiście wody na działce jeszcze nie mam. Prądu zresztą też, ale jest agregat. Jak zacznę murować, to coś troszkę pokażę. A teraz pauza. Z kawałeczek pokażemy, jak robimy papę. Za dużego doświadczenia nie mam, ale mniej więcej to wygląda tak, że grzeję z tej strony. Jak się papa tak zmarszczy, to po prostu trzeba kulać. Oczywiście pręta sobie też nie przygotowałem, trzeba improwizować łatą. I tak z wszystkich stron i można przystępować do murarki. Tak to wygląda na tę chwilę. Rozciągnęliśmy sznurki, nie wiem, czy je widać. Znieśliśmy troszkę bloczku, żeby narożniki wyciągnąć. Agregacik chodzi. Betoniarka kręci. Będzie zaprawa, będę kręcił dalej. No i tak właśnie sobie muruję. Zrobię tak z wszystkich czterech stron. Później podniosę sznurek i będę tak murował aż do piątej warstwy. Później po prostu sznurki będę dawał na prosto i już jechał do sznurka. Tu zacząłem drugi akurat. Zostawiam sobie taką szczelinkę, którą tą po prostu uzupełniam później zaprawą. Tak mi jest po prostu łatwiej. Zbieram z tych boków.
Jeszcze chciałem powiedzieć taką jedną rzecz, bo się naoglądałem troszkę filmików o murowaniu, bo murarzem nie jestem. I w każdym mówili, jakie te bloczki są krzywe. Nie wiedziałem, o co im chodzi. Teraz już wiem. Są strasznie krzywe. No ale trzeba jakoś zaprawą sobie radzić i wyrównywać. Wymuruję wszystkie cztery. To nagram coś znowu. Witam w kolejnym dniu. Wczorajszy zakończył się tak. Tylko już nawet nie miałem siły tego nagrywać. Mam wyciągnięte wszystkie narożniki. No i tu kawałek ścianki. No dzisiaj jest plan skończyć to. Z tym, że jeszcze musimy dowieźć troszkę bloczków, które są u brata na podwórku. Tam się już zaprawa robi. No i dzisiaj do 15 niestety muszę robić sam, bo brat musiał pojechać do pracy. Ale o 15 wróci. Radyjko. Bez muzyki się nie da. Proporcje, jakie robię zaprawy, to leję plastyfikator, tyle co tam było w instrukcji. 14-15 łopat piachu, worek cementu i wychodzi nieźle. Dobra, pomuruję troszkę, ponoszę bloczki i później wracam. Witam, murowanie ciąg dalszy. Pokażę jeden bloczek, jak to robię. Daję zaprawę, niczym ją nie przyklepuję. Takie robię nierówne fale, żeby fajnie siadało. Następny bloczek troszkę szlifuję, żeby był równy. Wstawiam sobie do sznureczka. No i młoteczkiem przyklepuję tamtą stronę. I tak ustawiam poziom. Zbieram nadmiar i uzupełniam fugę.
Tak jak mówiłem wczoraj, bloczki są strasznie nierówne. Jedne wystają, jedne są za krótkie. Ale to tam jakoś wielkiego znaczenia nie ma. To i tak wszystko będzie w ziemi. Byleby się piony i poziomy zgadzały. Sprawdzam jeszcze raz. Jest ok. No i dalej, do końca. Witam. Tak to wygląda. Udało się wczoraj zrobić. Oczywiście nie samemu, bo sam bym nie dał rady. Do południa pomógł mi tata. Po południu przyjechało dwóch braci. No i tak prawie do godziny 21. Jeszcze kolega Rafał, który teraz na koparce równa, też pomagał. Jakoś udało nam się to ogarnąć. Plan na dziś jest taki, że Rafał właśnie to wyrówna, ma przyjechać pan i przywieźć po spółkę, żebyśmy mogli zasypać. No i Rafał ułoży rury do kanalizy. I w przyszłym tygodniu mam nadzieję, że już zalejemy chudziaka na podłodze i pójdą mury do góry. No i będę jeszcze teraz malował tym czarnym lepikiem, mazidłem, czy jak to się tam nazywa, warstwą uszczelniającą. Ale tego już nie będę pokazywał. Malowanie to by małpa zrobiła. Jak będziemy układać rurę, albo przyjedzie wywrotka, to jeszcze coś nakręcę. Miałem nie nagrywać, ale jednak nagram. Okazało się, że najłatwiej się smaruje za pomocą pacy się naciąga. Ja zaciągałem pacą, a Michał to rozsmarowuje. Troszkę brakło, muszę jechać po następne wiaderko, które mam w garażu. Rafał dalej kopie. No i przy okazji, żeby nie było, że wszystko sam zrobiłem, żona Marta niszczy gałęzie, pożyczyliśmy taki rębak i posprząta troszkę działkę z tych gałęzi, z tego syfu, żeby było więcej placu. Końcówka dnia. Odwozimy sprzęt. Przyjechała pospółka, niestety troszkę mało. Trzeba będzie domówić. Tutaj mam przygotowałem przejście na wodę.
Przejście na kabel. Napoje chłodzące. No i kolega Rafał ustawia rury do kanalizy. Troszkę namachaliśmy się łopatami. Weszło 20 ton, trzeba będzie dowieźć jeszcze 15. No i kończymy. Mam nadzieję, że następnym razem uda się zalać chudziaka. Koparka na przyczepę i jedziemy. Tak na zakończenie. Gotowe rury do kanalizacji. To już wyjście będzie na szambo, które będzie stało gdzieś tam za tą beczką. Tu jest przysypane. Tu będzie kibelek. No i tu gdzieś jest trójnik. Tu odpływ w kuchni. Tak jak mówiłem, brakło troszkę pospółki, ale na tygodniu przyjedzie. Jeszcze jakieś 15 ton będziemy zasypywać właśnie do tego poziomu. Czyli brakuje jakieś 30 cm wreszcie wykopu. Dlaczego tylko tyle? Bo w projekcie nie jest przewidziane ogrzewanie podłogowe, które chcę tutaj zrobić później. To już tutaj na tym poziomie będzie wylany chudziak. I tu 10-12 cm właściwie zostanie nam, żeby dać 5 cm styropianu, drugie 5 rurki od ogrzewania podłogowego i tu będzie zalane tak 6 cm powyżej, jak już będą ściany gotowej podłogi. Tyle na ten weekend. W następnym, jak się uda przyjechać znowu, będę starał się to już zalać. To będę nagrywał.